Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda praca kierownika pociągu i konduktora? Jeśli jesteście ciekawi, koniecznie oglądajcie ten odcinek. A swoją drogą polecam Wam to wydawnictwo. Magazyn pokładowy znajdziecie na pokładach pociągów Kolei Dolnośląskich.
Szkolna czy...
Proszę. Potwierdzenie?
Nie, nie ma potrzeby, dziękuję.
Sprzedaż i kontrola biletów prowadzona przez pracowników drużyn handlowych KD to tylko część ich zadań. O kulisach tych zawodów opowiedzą Wam dwie specjalistki z Kolei Dolnośląskich.
Cześć, mam na imię Justyna. Od 2016 roku pracuję w Kolejach Dolnośląskich, od 2018 jako kierownik pociągu w Gnieździe Legnica.
Ja pracuję jako konduktor od 2 lat w Kolejach Dolnośląskich i jestem w Gnieździe Kłodzko.
Zacznijmy od obowiązków kierownika pociągu. Oprócz dbania o bezpieczeństwo i porządek na pokładzie pojazdu oraz zapewnianie profesjonalnej obsługi podróżnym, jest odpowiedzialny za wiele innych kwestii.
Gdy przychodzę do pracy i przyjmuję pociąg, powiedzmy z rana, muszę sprawdzić, czy ten pociąg zgadza nam się z wewnętrznym rozkładem jazdy, czy aby na pewno tym jedziemy. Muszę wykonać próbę hamulca, czyli sprawdzić, czy wszystkie nasze hamulce działają poprawnie, bo taka próba szczegółowa jest ważna 24 godziny. Sprawdzić sprawność toalet, czy mamy całe wyposażenie medyczne, gaśnice, higieniczne, a także robiąc próbę hamulca, oględziny techniczne pojazdu, czy czegoś nam nie brakuje. Jeżeli mam jakieś wątpliwości, wtedy zgłaszam to maszyniście i on idzie sprawdzić, czy faktycznie coś takiego zagrażającego bezpieczeństwu i możliwości wyjazdu pociągu jest.
Kierownik pociągu przez całą służbę musi kontrolować stan techniczny pojazdu. Podczas zatrzymań na stacjach i przystankach wysiada z pociągu i obserwuje peron, a także wysiadających i wsiadających podróżnych. Daje znak do odjazdu maszyniście, z którym jest w ciągłym kontakcie. Potrafi udzielić pierwszej pomocy i zareagować w sytuacji kryzysowej, zawsze dbając o bezpieczeństwo pasażerów. Ta praca wiąże się nie tylko z odpowiedzialnością, ale również z czytaniem książek. Nie, nie dla przyjemności, a dla uzupełniania fachowej wiedzy.
Od czasu do czasu trzeba na pewno przypomnieć sobie instrukcje kolejowe, czyli IR1 i IE1, które są podstawą, a także wewnętrzne nasze instrukcje dotyczące naszej pracy, czyli KDH1, KDH2. I E1 jest to instrukcja, która dotyczy sygnalizacji i wskaźników na naszej drodze przebiegu, a IR1 jest to instrukcja ogólnie o ruchu pociągów, czyli na jakich zasadach odbywa się ten ruch.
A ruch odbywa się każdego dnia. Pociągi Kolei Dolnośląskich codziennie pokonują tysiące kilometrów, wioząc podróżnych do celu pod opieką wykwalifikowanej kadry. Jak wygląda przykładowy tydzień pracy kierownika pociągu?
W tym tygodniu dziś 11, jutro 10, pojutrze 8 godzin pracy. Dziś na 3:50, jutro również, pojutrze na 14:30. Możemy też przyjść na nockę, która zaczyna się o 22:00. Także my zaczynamy przez całą dobę naszą pracę. I jest to służba od 8 do 12 godzin. Mniej więcej mamy ułożone 3 dni pracy, 3 dni wolnego. Jest to bardzo wygodny system.
Na pokładach pociągów zwykle spotkacie duety obsługujące pasażerów. Najważniejszy na pokładzie jest kierownik, jego wsparciem jest konduktor. Aby zostać kierownikiem, trzeba nabyć doświadczenia w pracy konduktora i mieć do tego predyspozycje. Kursy na kierowników są prowadzone w Ośrodku Kształcenia Kadr Kolejowych KD w Legnicy. Aby zostać konduktorem, wystarczy mieć minimum wykształcenie średnie. Co należy do jego obowiązków?
Moim zadaniem jest część tego, co ma kierownik, czyli część handlowa, sprawdzanie biletów, sprzedawanie, sprawdzanie tras. Jeżeli nie ma na pojeździe kierownika i jadę sama, no to też jako konduktor prowadzę pociąg, daję odjazdy.
Konduktor, podobnie jak kierownik pociągu, musi być gotowy do działania w sytuacji kryzysowej, takiej jak na przykład zasłabnięcie podróżnego. Wtedy trzeba zachować zimną krew.
No tak, miałam już niestety, trzy sytuacje takie, dosyć ciężkie w pracy. No i wtedy trzeba, że tak powiem, no być twardym w takich sytuacjach i sobie poradzić, nie? I wtedy nawet jak nie ma kierownika, to wiem, że muszę sobie poradzić, zacisnąć zęby. No i wiadomo, no jesteśmy też szkoleni. Trzeba sobie radzić, nie ma tak, że nie wiem, że się boję, że kierownik, mamy też maszynistę i to jest zawsze nasze jakieś wsparcie.
W Kolejach Dolnośląskich wybrani kandydaci na konduktora zostają zatrudnieni na umowę o pracę na okres próbny. W tym czasie przechodzą specjalny kurs, podczas którego zdobywają wiedzę teoretyczną i praktyczną. Kurs trwa 1,5 miesiąca. W jego trakcie uczą się zawodu pod opieką doświadczonych kolegów, a po zakończeniu nauki i zdaniu egzaminu zostają pełnoprawnymi konduktorami. Kto sprawdzi się w tym fachu?
Jeżeli ktoś lubi pracę z ludźmi, jeżeli ktoś lubi wcześnie wstawać, <laughs> jeżeli ktoś lubi w ogóle jeździć pociągiem, to uważam, że tak. Ale to wszystko zależy od osoby. Ale jeżeli lubią pracę z ludźmi i poznać ludzi, to myślę, że jak najbardziej niech zgłaszają, niech dają CV.
Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Jeżeli chcielibyście dołączyć do rodziny KD, zapraszamy na stronę Kolei Dolnośląskich, gdzie znajdziecie aktualne oferty pracy.
A na koniec, drodzy podróżni, uprzejmie przypominamy złotą zasadę. Jeśli rozpoczynacie podróż bez biletu, koniecznie zgłoście się do pracowników drużyn konduktorskich, u których możecie go kupić. Miejsca służbowe kierownika i konduktora zawsze znajdują się na początku pociągu.